Ludzie, gdy żołnierze idą drogą. Raz, dwa, trzy. Gdzie ona jest? Tu jest. A wrona nas pilnuje. A gdzie jest kuger, Ela? Widziałaś kuger? Co? Zrobiłaś trasę elegancką? Kto to? Wrona? Wrona śpiewa? Tak? <laughs> Gdy żołnierze idą drogą. Raz, dwa, trzy. Ziemia dudy. Nie zmarzniesz chyba, co? Powinno być super.
Buta.
Tak, trzydzieści dwa stopnie było trzy tygodnie temu. Dzisiaj jest troszkę chłodniej. Ale nie jest tak tragicznie.
Mama.
Ja. Musimy zrobić... Słyszysz? Słyszysz? Musimy zrobić ten trail, ale lecą ptaki tam. A, lecą, lecą goście. Sp- Grey jays. Spirit birds, birds, ale. Aj. O, tam jest słońce, zobacz. Fajnie.